Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj w mojej pracowni witam Martę. Marta jest moją tak naprawdę klientką, która zgłosiła się również do nagrań naszych filmików o normalnych dziewczynach, które mają normalne figury, normalne kształty i muszą się fajnie ubrać na przeróżne okazje, które są w ich życiu. Marta, cóż to za okazja będzie u Ciebie?
Ślub, wielki dzień, ale taki w bardzo minimalistycznym stylu. Chcę wyglądać prosto, zresztą też okazja jest taka, że później będzie obiad dla rodziny po ślubie, także chcę, żeby było skromnie, ale ładnie.
I właśnie Marta była u mnie jakiś czas temu, wybrałyśmy sukienkę, to znaczy Marta w ogóle przyjechała już z jakimś swoim marzeniem i pomysłem, jak ta sukienka ma wyglądać. Nie mieszka w Polsce, więc w ogóle widujemy się bardzo rzadko, tak naprawdę widzę ją drugi raz, ale mniej więcej wiem, co jej się podoba. Mamy sukienkę, która prawdopodobnie będzie na nią dobra. O. <laughs> O. No, troszkę mnie to wybiło w ogóle tutaj takie, o. No dobrze, jeszcze raz powiem. Przygotowałam dla Marty sukienkę, która jest jej wymarzoną sukienką, jest bardzo prosta i pokażę jej taką stylizację, która będzie niezobowiązująca, znaczy będzie po prostu może troszeczkę bardziej lżejsza i przyjemna i wesoła. Będzie to stylizacja boho. Stylizacja boho w tematach ślubnych jest o tyle fajna, że panna młoda ma wiele możliwości, tak jak powiedziałam, stylizacyjnych. Czuje się lekko, nie jest skrępowana, będzie się na pewno na takim obiedzie czuła, nie będzie się czuła za bardzo przebrana, bo jak wiecie, te wielkie suknie, takie typowo ślubne, w takich okolicznościach, gdzie masz dosyć taki minimalistyczny ślub, tak jak powiedziałaś, będzie grono znajomych, przyjaciół i rodzina, po prostu ta suknia wpisze się w całą konwencję. Ślub będzie latem, więc tak naprawdę przygotowałam dla Ciebie dwie suknie. Jedna będzie biała, ta, która Ci się podoba, a druga będzie taka troszeczkę bardziej kolorowa, żeby zobaczyć, czy może nie będzie lepsza. Albo czy nie będzie na przykład fajniejsza na przebranie się, albo na troszeczkę może jakąś, wiesz, wieczorem może coś się wydarzyć, może być tam jakaś fajna impreza. Więc przygotowałam dwie. Pokażę Wam, jak to wystylizować i jak wyglądać po prostu fajnie, swobodnie, jak czuć się na luzie. Powiem Wam tylko tyle, że taka stylizacja boho, tak jak powiedziałam, daje więcej luzu, więcej możliwości. Nie musicie tutaj szykować się na jakieś typowe ślubne organzy, tafty i tak dalej. Możecie nawet się ubrać w piękną vintage sukienkę bawełnianą z jakiejś koronki, z lat 70. tam od mamy gdzieś tam coś podebrać. Albo właśnie taką sukienkę, którą pokażę Wam ja, która jest właśnie takim stylem inspirowana. Sylwetka Marty, którą się dzisiaj zajmiemy, charakteryzuje się tym, że jej górna część jest troszeczkę mniejsza, w mniejszym rozmiarze niż dolna. Dlatego podkreślimy górę, podkreślimy talię, bo jak już Marcie wcześniej wspomniałam, to ten sweter nie jest najlepszy dla jej sylwetki, ale jest zima, wybaczam.
Ale jest zima, więc musisz mi wybaczyć.
Ale na ślubie musi wyglądać cudownie, dlatego podkreślimy talię, którą ona tam ma, bo ja wiem, ja już Martę widziałam. Suknia jest długa, troszeczkę wysmukli sylwetkę, ma takie pionowe, ładne marszczenie, które jeszcze tam doda kilku centymetrów wzrostu. Założymy buty odpowiednie. Buty na zmianę Ci również pokażę.
I zrobimy tak, żeby sylwetka Marty wyglądała najkorzystniej, bo tak jak wiecie, ja jestem zwolenniczką wszystkich typów sylwetek, ale każdy, niezależnie od tego, czy to jest duży rozmiar, czy mały, czy osoba jest wysoka, czy niska, każdy ma swoje perfekcyjne fasony i takie, w których wygląda najgorzej. To samo jest z odcieniami ubrań i tak dalej. Więc popracujemy nad tym, żeby Marta w dniu swojego wielkiego wydarzenia, najważniejszego w życiu, tak się mówi, wyglądała po prostu wspaniale i czuła się wygodnie i adekwatnie do chwili, czyli żeby nie była przestylizowana, przekombinowana, ani żeby nie była po prostu księżniczką na normalnej, fajnym przyjęciu takim rodzinnym. Zabieramy się do roboty.
No.
Marta, zapraszamy naszą pannę młodą. <laughs> Możesz się przejrzeć w lusterku tutaj.
Wow.
<laughs> No i jak? Jesteś kolorowa, nie masz na razie białej sukienki. Oczywiście ona jest przygotowana, druga taka sama w bieli, twoja wymarzona.
Super.
A tutaj jest tym razem wersja z kwiatem. Bardziej taka... No, ciężko tutaj powiedzieć, że Marta ma tak dziewczęcą urodę. Ja już z Martą tutaj rozmawiałam, że ona będzie zawsze wyglądała na dużo młodszą niż jest. Ma takie duże oczy, takie śmiejące się, cieszące życiem. Bardzo ładna uroda, prześliczna buzia. Było bardzo miło w ogóle patrzeć przy makijażu na taką osobę. I jeszcze mamy za chwilę drugą sukienkę, która jest biała do przymiarki. Marta będzie mogła sobie popatrzeć, jak wygląda w jednej i drugiej. Odnośnie butów do takiej stylizacji, do takiej sukienki, to akurat Marcie założyłam teraz białe buty na grubym słupku, ale oczywiście jeżeli już dojdziecie później sobie na to przyjęcie, załóżmy w ogrodzie, możecie założyć drugą wersję takich bucików. Jakieś zwykłe, ładne, skórzane sandały, bo to jest taka sukienka, która spokojnie może być stylizowana z sandałkami. Tylko wtedy, wiadomo, na przymiarkach trzeba tą sukienkę zrobić troszeczkę krótszą z przodu. My do sesji mamy specjalnie zrobioną długą, dlatego że takie dłuższe suknie bardzo ładnie wyglądają na zdjęciach, choć później są niepraktyczne, trzeba obciąć tak naprawdę.
Mhm.
Ale my dzisiaj robimy zdjęcia, chcemy, żeby Marta wyglądała jak gwiazda filmowa. I będziemy z tą sukienką kombinować. Mamy tutaj kilka takich pomysłów na to, jak zdjęcia zrobić. Będziesz, mam nadzieję, się czuła bosko.
Już się czuję.
Czyli,
<laughs> Super.
przepraszam. Zaczynamy od tej sukienki, zrobimy Ci w niej zdjęcia, dobra?
Dobra.
A potem przebierzemy się w tą Twoją wymarzoną, ok?
Dobra.
Wszystko jest tutaj na miejscu, biust jest na miejscu, trzeba przy mnie popatrzeć.
W zasadzie nie był to przygotowany wianek teraz pod tą sesję, ale tak sobie tutaj mierzymy, patrzymy, co pasuje. I chyba do tych zdjęć ten wianek będzie fajny. On jest robiony z jedwabiu. Wszystkie kwiatki są ręcznie robione, ja najpierw je maluję, potem specjalnie je formuję i ten wianek tak naprawdę, wiecie, chyba zajął mi więcej czasu niż nawet suknia. Bo jeden kwiatek robię 4 godziny, ja już wam kiedyś o nich pisałam i chyba w tej takiej stylizacji, takiej boho, ale takiej typowo na sesję zdjęciową ten wianek tak fajnie się komponuje z urodą Marty. Taki jest...
Opowiesz coś jeszcze o samych kwiatkach na sukience?
A właśnie, bo ja nie powiedziałam o jednej ważnej rzeczy, dlatego ja tak bardzo chciałam Marcie tą sukienkę pokazać, bo to jest moja ulubiona kolekcja z kwiatami inspirowanymi malarstwem zalipiańskim. Kto nie oglądał naszej serii o tej kolekcji, to zapraszam, proszę sobie wpisać wieś Zalipie koło Krakowa, bo to jest przepiękna, malownicza wieś. Tam mieszkają nasi przyjaciele. To zagroda misiów, do której zawitaliśmy tam, jest przepiękna. Zapraszam, zajrzyjcie, możecie tam sobie pooglądać, to jest chyba jedna z fajniejszych zagród. A wygląda to tak, że zawitaliśmy do Zalipia dlatego, że ciotka mojego dziadka, Felicja Curyło, była osobą, która rozpropagowała malarstwo właśnie we wsi Zalipie, przez co ona była po prostu znana na cały świat, do tej pory jest. Dlatego jakbyście chcieli coś fajnego zobaczyć, co w Polsce się kryje w takich małych wioskach, to zapraszam do Zalipia. A to właśnie sukienka, cała ta kolekcja inspirowana jest kwiatami zalipiańskimi. Cała seria też jest do obejrzenia, taka bardzo stara, jeszcze nakręcona takimi sprzętami starymi, ale jest bardzo szczera. Obejrzyjcie sobie, poznacie tam właśnie państwa misiów, naszych przyjaciół i dziewczyny, które teraz są również moimi klientkami i chodzą w sukienkach, czyli podobają się im. Spełniliśmy swoje zadanie, zaprojektowaliśmy kolekcję, które zalipianki noszą i to jest właśnie taka zalipianka w troszkę innym wydaniu.
Jak się, Marta, bawisz?
Super.
Wygodnie?
No lepiej niż jak się stoi <laughs> na tych obcasach.
Ciężkie pozowanie?
Marta, ty masz chyba najwygodniejszą pracę ze wszystkich dziewczyn na razie.
Bardzo fajnie jest.
No widzicie, tak to jest, jak się bierze ślub w stylu boho. Kładziesz się na trawie i...
I się uśmiechasz. <laughs>
<laughs> Buba, nie!
Nie wolno, bo tam makijaż jest.
Nie! Bubu!
Otrujesz się. <laughs>
No, bardzo ładnie. Ta wymarzona.
A weź koronę trochę do tyłu, popraw. O, super, ślicznie. No to od razu jak się buzia cieszy, nie?
No.
Ślicznie wyglądasz.
To jest ta.
Jesteśmy już po sesji zdjęciowej. Nazwałam to po ślubie. <laughs> Już jest taka troszeczkę luźniejsza atmosfera, chociaż i tak było chyba dzisiaj fajnie miło. Marta, to była twoja pierwsza sesja zdjęciowa?
Tak, taka tak. <laughs> Ślubne na pewno.
To nie było widać.
Tak trochę nie wierzę, bo tak pozowała. Ja jestem w ogóle strasznie zmęczona, dlatego że układałam przed Martą kwiatki, czołgałam się tutaj, tego nie było widać i na szczęście to nie jest nakręcone, ale ja tutaj po tej trawie tak dookoła <laughs> trochę jak gąsieniczka chodziłam. I powiedz, Marta, jak Ci się podoba?
No super, wspaniała przygoda, dziękuję Wam, że mnie tu zaprosiliście i nie mogę się już doczekać mojego dnia <laughs> wielkiego.
Marta tak naprawdę nie ma sukienki tak jeszcze jej na miarę szytą, to jest po prostu z wieszaka w takim mniej więcej podobnym rozmiarze, ale już wygląda fajnie, już jak dostała tą swoją, to od razu rumieńców <laughs> dostała i była zadowolona. Myślę, że będzie trzeba zrobić podobną stylizację do ślubu. Oczywiście ta korona, tutaj to wszystko jest takie troszeczkę przekoloryzowane, bo to specjalnie na sesję zdjęciową, ale myślę, że mogłabyś sobie jakieś żywe kwiaty albo no coś na pewno na głowie, jakiś kwiat musi zagościć, bo to od razu dodaje uroku troszeczkę do takiej sukni.
Mhm.
Marta wygląda świeżo, ładnie, zresztą fantastyczną kobietą. Życzę jej wszystkiego dobrego, się cieszę, bo na pewno się jeszcze spotkamy.
Na pewno.
Bo spotykamy się w czerwcu, jeszcze trochę czasu. Marta nie mieszka w Polsce, przyjeżdża z daleka, nie mogę się doczekać.
Ja też.
No. <laughs>